Waits for no man, and I ain't got time. Shake your head. Hit that style jack. Put it in pocket till I get back. Going down.
Siemandereczko, witajcie moi kochani, z tej strony Taksi Z R T. Dzisiaj, słuchajcie, jest bonusowy odcinek. To znaczy, że słuchajcie, e, ten odcinek jest nieprzewidywany, słuchajcie, i w niedzielę dostaniecie jeszcze jeden, także słuchajcie, jest bonus. Ale ostatnio widziałem, że słuchajcie, tyle osób ogląda moje filmiki z Shakesa, że dla mnie to jest naprawdę ogromna masakra, słuchajcie, wracamy do tych wyświetleń sprzed kilku miesięcy, słuchajcie, gdzie było po e, piętnaście tysięcy wyświetleń po dwóch dniach. Słuchajcie, czysta masakracja, edukacja. Witam wszystkich bardzo serdecznie jeszcze raz na moim odcineczku. Jeśli filmik się podobał, zostaw łapeczkę w górę. Jeśli nie masz jeszcze konta, to zachęcam do rejestracji, link masz w opisie. A ja, słuchajcie, już zaczynam, już jadę, słuchajcie. Dzisiaj specjalnie dla was wszystkich zostawiłem sobie, słuchajcie, lożki. Nie robiłem lożków, naprawdę. Nie robiłem żadnych lożków, ale musimy jeszcze poszukać, słuchajcie, niebieskiego. Jest! Mamy niebieski, słuchajcie, niebieski eliksir i zobaczcie, sześćset sześćdziesiąt sześć siły! Awe! Nie no, normalnie, kurczę, przypał, ale aż tyle, że, że tak się to trafiło, to na przypale albo wcale. Dobra, słuchajcie, lecimy. E, I dzisiaj zaczniemy od mięsnego golema, którego na sto procent pokonamy. Na stówę się uda, słuchajcie, nawet tutaj nie ma co spekulować, kurczę. No, easy, takie ciosy są piękne i za niego dostaniemy na sto procent jakiś epicki item, dlatego że on jest ostatnim, em, ostatnim bossem w tych lochach, a zawsze za ostatniego przeciwnika się dostaje właśnie, e, właśnie jakiś item epicki. Nagrywam ten, słuchajcie, odcineczek przed szkołą, dzisiaj na dziesiątą czterdzieści pięć idę do szkoły, także e, kurczę, też fajnie. E, dobra, i o, wszystkie cechy, pięknie, chyba jest, o, no pewnie, że jest lepszy, ty, superancko, elegancko, słuchajcie, pięknie. A nie, to nie był ostatni. Jeszcze jest Książę Ciemności, o, z tym to już nie będzie lekko, kurczę, czyli przedostatniego atakowałem. No dobra, nieważne, słuchajcie, ale atakujemy kamiennego olbrzyma, którego raczej powinniśmy dać radę, gdyż mamy więcej siły, więcej wytrzymałości, więcej szczęścia, większy poziom. Nie, no to się uda na stówę, wiedziałem, nawet, słuchajcie, nie, nie chciałem się zastanawiać nad tym. Ale słuchajcie, co dzisiaj takie zarąbiste itemki lecą? Znaczy, w sumie, no ja mam mały level, więc teoretycznie cokolwiek by się nie trafiło, to pewnie byłoby lepsze. O, szczęście? Plus sto siedemdziesiąt pięć szczęścia, czy mi potrzebne? Nie, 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 nie potrzebne mi aż tyle szczęścia, to możemy sobie opchnąć. E, a, słuchajcie, zagrajmy u doktora Ababu, Abawufu, słuchajcie, jeszcze trzeba troszeczkę popykać u Abawówca, no pewka. Aj, kurczę, kurczę, no pie, no tak mało brakuje, słuchajcie, czasami to tak mało brakuje. Dobra, grzyby, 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 grzyby. Tak, słuchajcie, tak to się robi. Tak to się robi na dzikim zachodzie, słuchajcie. Mój dziadek kręcił tym kołem kiedyś, nie? Nawet, serio.
No, już myślałem, że będzie tak leciał, zahaczał, słuchajcie, coraz dalej, że tak sobie, no wiecie, podleci, kurczę, a tutaj nic. No sz- szkoda, szkoda, powiem szczerze, szkoda, bo mogło być tak fajnie. No kurczę, Bella, ja cię kręcę, no kręć tym kołem, dawaj mnie ino, no kurczę, no, ej. Ej, dawaj, dobra, ej, słuchajcie, teraz musi być Grzybson. Nie ma grzybola, nie ma, no nie ma grzybola, słuchajcie, nie ma. Dobra, zakręćmy jeszcze raz w takim razie i teraz może... No ale chociaż, żeby, słuchajcie, żeby te sztabki złota się trafiły, nie? Żeby, żeby te sztabki złota chociaż. To ja już bym się ucieszył, bo jak są, słuchajcie, sztabki złota, to jest złoto, to jest fajnie. E, w ogóle, słuchajcie, jutro jest event Golda, także zapraszam wszystkich serdecznie. Rozpoczynajcie sobie wartę o godzinie mniej więcej czternastej jeden, żeby, słuchajcie, e, żeby sobie rozpocząć to na, żeby skończyć to o dwudziestej, załóżmy czwartej zero jeden, czyli o zero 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 jeden. Wtedy dostajecie Golda razy pięć. Słuchajcie, razy pięć. Czyli, słuchajcie, wtedy naprawdę się opłaca. A ja zdobyłem, słuchajcie, już, już drugiego grzyba. Może, słuchajcie, uda się trzeciego chrapnąć. Fajnie by było, bo... No kurczę, dajcie mi tą sztabeczki. Te sztabeczki, słuchajcie, chociaż, nie? O... Dobra, lepszy, lepszy item się trafił, okej. Co prawda gówniany i tak, ale, ale lepszy od mojego, więc dlaczego by sobie nie wymienić? No już myślałem, że do tych grzybsów poleci, no. Dawaj, dawaj, grzybsy, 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 grzybsy. pięć tysięcy doświadczenia to... To nie jest rzecz, która mnie zadowala za bardzo. Słuchajcie, jeszcze... No, o! sześćset golda? Nie, no szacun, to się rozumie, słuchajcie, to się rozumie. E, dobra, moja twierdza jako takoś tutaj ulepszam, a ja atakuję drugiego przeciwnika, tym razem nietoperza pylistego. O, znowu na szczęście, słuchajcie, ale kolejny epicki przedmiot. No dzisiaj epiki to lecą naprawdę, jak, jak szalone, nie? Żeby, żeby nie skłamać, to lecą jak szalone. Dobra, żywiołak ognia, czy ja mam z nim jakieś szanse? Powinienem mieć chyba. Chociaż wali po trzynaście tysięcy, naprawdę ładnie sieka. Ale słuchajcie, ja mam dużo A P, także jeszcze jeden cios i pada. Pyc, poszło. I znowu epik, ej kurczę, jaką ja mam szansę na tego epika, skoro mi się to tak często trafia? Nie mam pojęcia. E, dobra, słuchajcie. E, teraz tak, zróbmy sobie tak. E, nie wiem, czy grotę korsarzy. Nie, tutaj pykamy okrutną tarantur-, tarantulkę i... What the fuck? Słuchajcie, jaki farciol dzisiaj mnie strzelił. Pięknie, pięknie, słuchajcie. Mamy pięćdziesiąt prawie cztery procent klasera. Jeszcze troszeczkę niestety musimy o ten klaserek powalczyć, ale ja wierzę, że ja dam radę. No z tym już, już tutaj kiepsko, kiepsko, no. No raczej nie siądzie, słuchajcie, na tego przeciwnika już raczej nie damy rady. Na tego też.
O! Ja nie dam rady, że co, że ja nie dam rady, nie ma nawet takiej opcji, ej. Żywiołak powietrza, tutaj kurczę, pięćdziesiąty drugi level, to już tak średnio. No ale słuchajcie, porobiłem na pewno troszeczkę lożków. E, już dziewiętnaście poziomów mamy ukończonych, z tym, że słuchajcie, spójrzmy. Przeciętny zwiadowca, ile ma? szesnaście. A taki na przykład Chris? Też osiemnaście, a ja sobie, słuchajcie, wyjedziemy tutaj, a gościu ma czterdzieści siedem ukończonych. sześćdziesiąty ósmy level, gdzie ja mam czterdziesty drugi. No ale słuchajcie, e, to jest właśnie bycie zwiadowcą, tak? Że lochy robisz sobie jak chcesz, po prostu, jak chcesz i nawet cię tam nic nie interesuje, czy ktoś cię zaatakuje, czy ktoś cię nie zaatakuje, ty i tak zawsze dasz radę. No, a ja, słuchajcie, wygrywam sobie z kolejnym przeciwnikiem. No i trzy itemki dla klasera jest zarąbiście, słuchajcie, e, nawet bardzo zarąbiście. No i tak. Yy, tutaj, który miał level? Bo nie sprawdzałem. pięćdziesiąty czwarty. To tutaj raczej średnio wyjdzie. Ten ma czterdziesty ósmy. No z tym mamy chyba największe szanse na razie. Mm, niby największe, a i tak nie damy mu rady. Ten ma pięćdziesiąty drugi, to też. A ten? pięćdziesiąty. No słuchajcie, dobra, to na razie, słuchajcie, musimy się powstrzymać i lecimy do, do, do doktorka Aba W W. I dzisiaj zakręcimy sobie jeszcze kilka razy kołem. Kołem fortuny, które... Aaa, no prawie, no, please. Please, ej, nie, słuchajcie, tak naprawdę, no, proszę, Abawówku, daj mi proszę grzybsy. No, prawie, prawie, ale Abawuwuś, już byłeś blisko. Murzynku, no daj mi grzybki, daj mi grzybki, bo wiesz, że ja tego pragnę, no. No, no please, no. Ale słuchajcie, co mu szkodzi? Co mu szkodzi? Przecież to i tak nie są jego grzybki, tylko grzybki Playa Games, więc proszę mi tutaj, kurczę, nawet nie sponować jakichś dziwnych, e, dziwnych, kurczę, zwojów expa i tak dalej. No, spoko, dobra. No i słuchajcie, ostatnie zakręcenie. Jak teraz nie będzie grzybsów, to przyps. No po prostu przyps. Dawaj grzybsy, dawaj grzybsy mi. No, no to chociaż sztabki, no. Ja pierdzielę, no ja pierniczę. Zapalcie znicze, słuchajcie, palcie znicze, no bo palcie licho, nie? Po prostu. E, o, tu na siedemdziesiątym piątym to, to jeszcze nie teraz, jeszcze przyjdzie pora, słuchajcie, jeszcze przyjdzie pora. Dobra, zakończmy sobie budowę tego. Teraz tak, dobrze by było wszystko ulepszyć na drugi poziom. To, ale to byśmy musieli poczekać. Dobra, nieważne. E, słuchajcie, ze wszystkim na drugi poziom lecimy. Nie, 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 nie. Skarbiec, dru-, drugi poziom, pyc. Dobra, jak stoimy z tym? No całkiem w porządalu na legalu. Tutaj tego nie ulepszymy. Aha, bo jest jednostka w budowie. Dobra, odpalmy sobie to. Kopalnię trzeba, słuchajcie, ulepszyć. Pyc.
Dobra. Co dalej? Wszystko jest tu na poziomie jakby drugim już. Teraz, żeby się zabezpieczyć, ja bym fortyfikację strzelił. Ale... Ale właśnie nie wiem, czy by nie strzelić przypadkiem sobie, słuchajcie, jakiegoś kamieniołomu czy coś. Bo to mogłoby się nawet bardziej nam przydać, aniżeli... Hmm. No, słuchajcie, jest dylemat, jest dylemat. A to do dwunastego czerwca to jeszcze daleko. E, a stajnia, na ile jeszcze naszego wierzchowca mamy? Do trzeciego czerwca. Dobra, to jeszcze sześć dni, to jeszcze w porządalu na legalu całkiem. E, dobra. No i teraz tak, zróbmy sobie... Nie, ataku nie zrobimy, nie zrobimy na nikomu. A właśnie dlatego, nie wiem, czy nie ulepszyć fortyfikacji, bo wtedy, słuchajcie, na przykład jak teraz kogoś atakuje, on ma jednego łucznika, tak? Który oni mają poziom? dwudziesty piąty, no to nie pokonam go. A ja mam dwóch łuczników teraz, w tym momencie, a gdybym ulepszył jeszcze fortyfikację, no chociaż na poziom osiemnasty, pięćdziesiąt minut i bym miał skończone, a tutaj to by było godzina czterdzieści pięć, słuchajcie, cały czas ulepszam to, nie? E, na poziomie szóstym dwie, ojej. Ej, nie, to w sumie zaraz mógłbym to ten, ale dobra, ulepszamy chyba fortyfikację, co? Dobra, no i reszta, słuchajcie, leci oczywiście na naszą drużynę. Ja już dzisiaj wpłaciłem tysiąc sześćset golda łącznie, to teraz jeszcze, znaczy plus te siedemset, to dwa tysiące trzysta. E, także jest w porządalu. No i słuchajcie, drużyna nam się jak najbardziej rozwija. E, siemaneczko, nagrywam. E, pozdro al. Pozdrawiam, słuchajcie, calutką naszą drużynę, calutką. Słuchajcie, bo to są naprawdę zarąbiści ludzie i dajemy cały czas radę, niszczymy, wygrywamy e, i to jest najważniejsze. Dobra, odpalmy sobie tutaj jakiś questik na expa, oczywiście najlepszy. E, no i słuchajcie, z tym klaserkiem, no mam nadzieję, że uda mi się go szybko jakoś uzupełniać teraz, bo on mi jest teraz najbardziej chyba potrzebny ze wszystkiego. E, także, także spoczko. No i co, w sumie słuchajcie tyle. E, tutaj słuchajcie, atakowało mnie kilka osób i ja również atakowałem. To dobrze. No i cały czas wygrywałem. E, przyjaciele, Blue Player, kurczę, tutaj dają radę. No ale słuchajcie, widać na razie, słuchajcie, zobaczcie, wpiszę wam topkę. No i słuchajcie, widać, że w większości to są, słuchajcie, woj-, nie wojownicy, a e, zwiadowcy, ale słuchajcie, też widzę, że tu kilka wojowników jest. czterdzieści poziomów lochów kończonych. Ładnie. No ale zobaczcie, jaki ziomeczek ma staty, nie? To jest w ogóle nieprawdopodobne. A, on, on ma już, słuchajcie, ten, widać, że nie daje w gildię, tylko daje, słuchajcie, w siebie wszystko. No ja niestety daję w siebie, w, znaczy w gildię i e, po prostu też bym był tak rozwinięty, ale no słuchajcie, trzeba dawać w, w gildię, trzeba rozwijać na, na początku drużynę, bo słuchajcie, inwestując w drużynę też inwestujemy w siebie, nie? Ale widzę, że tutaj Niemcy, słuchajcie, nieźle cisną. Drunken Mushrooms. No i jest blue player nasz, słuchajcie, jeden. No ale słuchajcie, Niemcy tutaj No, no Niemcy trzeba przyznać, że, że cisną fest. A ja jak tam u nich, jak tam trzydziesty ósmy, o Jezu, najmniejszy. Kurczę, no to ładnie im idzie, no trzeba to przyznać, że słuchajcie, im bardzo ładnie idzie. No ale my mamy na przykład trenera sześćdziesiąt procent skarbca, dziewięćdziesiąt cztery procent, ale czterdzieści procent więcej expa oni dostają, nie? Także no, wow, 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 nie, nie, no słuchajcie, jest wow, jest wow, bo no to są, słuchajcie, Niemcy, no. Co ja mogę wam powiedzieć, słuchajcie, to są po prostu Niemcy i, i tego, tego nie ogarniesz, słuchajcie, ludzie, którzy tyle hajsów wpłacają i tyle mają, że... No cóż, my, słuchajcie, Polacy, Cybulacy nie jesteśmy jeszcze w ich zasięgu, ale spokojnie, przyjdzie pora. I na Niemca, słuchajcie, przyjdzie pora. Dobra, zmieniamy sobie, o, na przykład ten już ma czterech, no to już będzie trudniej. No to on ma tyle, ile ja będę miał. A sala rycerska, wow, to jeszcze daleko, słuchajcie, daleko do sali rycerskiej, kurczę. Czekajcie, czy by pięć grzybców? Dobra, słuchajcie, a nie, w sumie i tak nie mam golda, żeby odpalić kolejną rozbudowę, także... No cóż, e, a zobaczymy, jak jesteśmy w twierdzy. Czy ktoś już ma pupila? Nikt jeszcze nie ma pupila. W twierdzy sto dwadzieścia siedem, siedemdziesiąty poziom wieży, no to całkiem nieźle. Tylko że no tak jak mówię, ja muszę dawać, słuchajcie, przede wszystkim w drużynę, a nie w siebie, nie? Dobra. Gracze, no też, słuchajcie, całkiem, całkiem idzie dobrze, no. Zawsze mogło być gorzej, e, także rozwijamy się standardowo, słuchajcie, jak najszybciej. E, no i cóż, słuchajcie, dobra, e, przeczytamy wiadomości, słuchajcie, i będziemy się żegnać. E, Naponix, pozdrowisz na odcinku, pozdrawiam serdecznie, Rzeczpospolita, pewnie fajna gildia, pozdrawiam. Siema, pozdrowisz na moim twoim filmie, twój widz, oczywiście, pozdrawiam cię serdecznie. E, no słuchajcie, klaser jest bardzo potrzebny, naprawdę, klaser jest bardzo po- potrzebny. E, pozdrawiam serdecznie, miło to słyszysz, że założysz gildię, niestety nie zakładam. Ja Wult i pozdro, ja Wult, przyjacielu, pozdro. E, w każdym razie ben, każdy chciał warte o tej czternaście dziesięć, no właśnie, słuchajcie, o tym właśnie mówił ten. Ehm, Okej, dobra, pozdrawiamy serdeczne. Dobra, Sysek coś tam pis-, napisał odnośnie składek, ja już to czytałem. E, siema ziom, jak ci się gra? No mi się gra całkiem w porządalu, w porządalu. E, please dodaj mnie do gildii, oglądam cię na ty, dzięki za całą wiedzę o tej grze. Nie ma sprawy, no, nie ma sprawy. E, chcielibyśmy zrobić C S trzy dla gildii, oho, no słuchajcie, całkiem, całkiem fajna sprawa. E, siema, jak tam leci? Ty, no w porządalu, w porządalu. E, trzymam kciuki, jak póki co lecę w dół z dnia na dzień. No niestety, słuchajcie, e, raz się wygrywa, raz się przegrywa, nie? E, dobra, to nie do was. Mm, Pozdrowisz mistrzu, pozdrawiam serdecznie przyjacielu, pozdrawiam. E, jutro proponuję szybko uwinąć się z trzema paskami. No już to wiem, wiem, wiemy to. E, pozdrowisz ziomalu, oczywiście, Mibran, pozdrawiam cię serdecznie. E, pozdro dla całej bidnej Kaliny, życzę jej znalezienia nowego domu. <laughs> Pozdrawiamy serdecznie. E, dobra, siema, można do gildii, szybko ekspie. Pisz do Dolana. E, dżu, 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 dżu. Okej.
Taksi Blue Play jest top jeden na serwie, udało nam się wydymać Niemców. Nie no, słuchajcie, jeszcze Niemca nie puknęliśmy w kas, niestety. Ale mam nadzieję, że się uda jak najszybciej. Siema, pozdrowisz na odcinku, oczywiście pozdrawiam cię, przyjacielu, pozdrawiam. Ale za każdym zakręcisz kołem, to stamtąd wychodzisz i wchodzisz jeszcze raz. Dla szczęścia, Petrus, dla szczęścia. Pozdrów i zrób lekką popitę. Pozdrawiam cię serdecznie, zdróweczka, brachu. E, oddasz konto na S trzydzieści dwa? Nie, nie oddam. Do dwudziestej pierwszej jestem bez broni. Proszę ataki. Od którego poziomu jest wieża? Od setne... Nie, wieża? Wieża jak się przejdzie jakiś tam poziom chyba od sto pięćdziesiątego z tego co kojarzę. Jakoś tak. Atakować jak najwięcej, no pewnie. Pozdrawiamy. Dobra, słuchajcie, pozdrawiamy wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Dziękuję za każdą wiadomość od was. Dzięki, że ze mną jesteście, słuchajcie. No i mam nadzieję, że, e, że uda nam się troszeczkę łapeczek pod odcinkiem tutaj, e, zdobyć. Dobra, trzymajcie się wszyscy bardzo mocno. Widzimy się już wkrótce, słuchajcie, na kolejnej, zarąb-, na kolejnym zarąbistym odcineczku w niedzielę, także miłego seansu wszystkim i do zobaczyska. Siemaneczko!